I widzowie, nie zapomnijcie używać kodu Serfero, zakładając sobie konto na Majesticu. Tutaj wpisujecie sobie, kto cię zaprosił, piszecie Serfero, a my już lecimy do odcinka. Cześć koleżanko.
Hmm?
Co tam u ciebie? Masz bardzo fajne mieczyki takie samurajskie. Chciałabyś może pójść na jakiś trening, nauczyć mnie jak machać takim sztyletem?
Dziękuję.
A, spierdzielaj, dobra. Halo? Dzień dobry pani. Chciałaby pani może pójść na jakąś randeczkę? Aha, dobra.
Nie randkuję.
Co? No mama, nie... Kuba niech to zrobi. A ja dzisiaj wydałem dwie stówy na obiad.
No i co?
No to Kuba może to coś zrobić. Nie, ja teraz mam odcinek.
Nie czekaj, łysy, łysy.
Co, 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 co?
Potrzebuje pan taksóweczki? Taksóweczka?
O, ja poproszę, tak.
Dziękuję ci, Senek, za mega prezencik.
Proszę bardzo.
Dziękuję, kochanie.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki, dzięki. Mama ma ci oddać kasę, będziesz ją gnębił?
Nie, nie.
To ja ją będę gnębił o prezent.
Dobra, jestem, jestem, sorry. Czy pani chciałaby pójść na jakąś randkę?
Marka piździarka!
Jasne, jasne, jasne.
Aha, czy to jest chłop? Casting?
Zobaczcie, sofeło tu jest, sofeło, sofeło!
Siemka, poprosiłbym pod auto. Zamykam oczy. Co sądzicie o piosence Wersow?
Której?
O północy. O północy zamykam oczy.
No taka średnia, no takie gówno trochę.
Aha, okej. Ja bardzo lubię to.
Ej, e, nagrywasz?
Nie, nie, nie.
Okej, okej.
A co sądzicie o piosence, znacie Wajmę? Wajma?
Nie, a co?
Jaką?
No nie, no dzieciaki, co wy?
Jeszcze raz, bo nie usłyszałem.
Wajmy nie znają. Zamykam oczy. Wszyscy tańczą, gdy to leci o północy. Halo, policja, policja. Panie policjancie.
Co?
Halo. Chciałbym się przyznać do czegoś.
Co?
Chciałbym się przyznać, że to ja wysadziłem ratusz. Jestem terrorystą.
Dobrze.
Ręce do góry. Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Spierdalaj sobie, sobie żarty robisz.
Kurde, co się odwala. Dzień dobry, czy chciałby pan wziąć udział w konkursie?
Zamknij ryj.
A pan chciałby wziąć udział w konkursie?
Serfero, masz wklęsłe.
O ty, karabin. Oła.
O, no to jebane. Ja lutuję, lutuję, bądź tego, bądź tego.
O, strzelba.
Słyszę cię.
Aha. Coś mnie zaszczeli. O, cześć koleżanko! Chciałabyś może pójść na randkę? A czemu ludzie są tak bogaci, że im karabiny leżą na podłodze i nikt go nie podnosi?
Siema, ale masz łysą glacę.
Siema, siema.
Jak się pan zwie?
Y, chcesz wziąć udział w konkursie?
Ta, a jaki jest?
Yy, musisz dokończyć tekst piosenki.
No i da, jakiej?
Dobra. No, no ty musisz mi powiedzieć jakie, ja ci mówię tekst. Śpiewam ci w, w pieks, w tekst, uwaga. Zamykam oczy.
Wszyscy tańczą i to leci o północy.
Źle, źle! Wszyscy tańczą, gdy to leci o północy.
Jak nie? Kurwa i no bo
Niestety przegrałeś, a wygraną było sto tysięcy.
Ta? Ja mogę ci dać koło, chcesz?
No. No.
Zostawcie subskrypcję i lajka.
Dobrze, dobrze powiedziałeś.
Ej, to ty jesteś?
Ty, koszykarz, chcesz wziąć udział w konkursie? Koszykarz.
A co, jakim?
Musisz dokończyć piosenkę, ja ci zaśpiewam i ty ją musisz dokończyć, dobra? A jakich, pio- jakich piosenek słuchasz?
Rapy.
Trzy dychy na karku. I teraz ty.
O kurde. Yy, trzy dychy na karku? Kurde, nie pamiętam tego.
Trzy dychy na karku i nie mówię tu o wieku. Fakt. Oki, to był Oki, mordo.
A, kurwa.
Przegrałeś. Sto tysięcy było do wygrania.
Ty, a ty o kim jesteś?
No trudno. Jokim? To ja, Jokim.
Nie Serfero, kurwa, sorry, Serfero.
<laughs> Siema, chcesz wziąć udział w konkursie? Zaśpiewam ci piosenkę i ty ją musisz dokończyć. I wtedy wygrywasz kasę. Jak Zigzag McQueen tutaj lecę.
No, no przywitaj się.
I teraz ty kończysz.
Ja kończę, ale nie słucham ekipy, kolego.
Co?
Nie słucham ekipy.
Czyli przegrałeś.
Zapierdolę. No kurwa, nie bij mnie.
Poddaj się.
Nie.
Serfero!
Co? Jaki Serfero?
Ta.
Ja jestem fanem.
No, Serfero.
Dobra.
Fanem jestem.
Siema. Ja,
Mogę...
Kochanie.
ja jestem skaza.
Ja no mogę, a ja mogę screena? Proszę. Proszę, jestem twoim fanem, oglądam twój każdy film. Serfero, mam pytanie, czemu nie ma filmów na tych YouTubach?
No kuźwa! Goń go! Daj ten rower!
Wsiadaj do Forda, to Forda, chodź.
A co to twoja morda Forda?
Nie strzelaj, nie strzelaj, już wysiadam.
No.
Nie strzelaj, misiaku.
Serfero, fanem jest.
Nie strzelam.
A! Serfero.
No ja pierdzielę, no!
Nie, Serfero, Serfero, słyszysz się, Serfero.
Jezus Maria! Zamykam oczy. Wszyscy tańczą, gdy to leci o noc. Jak dokończysz piosenkę prawidłowo, to dam ci auto. Za... Da, da, po prostu dam ci auto za free. Uwaga, ja ci, ja ci nucę początek i ty musisz dokończyć. Wiesz, nie musimy się znać. I teraz ty.
Poczekaj sekundę, bo... Po, e, poczekaj, e, jeszcze raz.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. Wiesz, nie musimy się znać. I teraz ty.
Kiedy przyjdziesz do mnie w nocy, zmienię
Nie, no zwaliłeś! Tam jest, żebyś przyszła do mnie w nocy. Ała! Dobra, to w takim razie runda numer druga. Ostatnie podejście.
Mhm.
Jesteś taka żoli, żoli.
Nie znam.
No nie, no ja pierdzielę, no to przegrałeś. Dobra, chodź, nagrodę pocieszenia dostaniesz. Dziś nie mam czasu na gierki i ty dokończysz.
Bo ty wciskasz mi play, słodka jest jak kinderki.
<laughs> No, ale to on miał.
Kurwa, on jest boomer w chuj, nie wie co to jest.
Ale on nie wiedział, przegrałeś.
Wiem, wiem, wiem.
Chcesz takie Camaro? Chcesz Camaro?
Kama...
Kto?
Mm, ja jakoś Camaro nie lubię, szczerze.
Chłop dostaje auto za darmo, jeszcze powie, że nie lubi. Jaki ułom.
A masz jakieś inne?
To... <laughs>
Ej, ty chłopie, dostajesz furę za darmo, jeszcze narzekasz.
Dobra, czekaj.
No, a się spytam po prostu, bo ja tak się...
<laughs> Chłop dostaje Camaro i się pyta.
Pierdziele.
No nie mam fajnych aut, żeby mu dać, no.
Jakie wybredne.
<laughs> I mam coś takiego.
<laughs> Jak nie? O, ten klocek.
Co? To jest Rolls Royce?
Tego się nie da, bo chyba za moje sticky on jest.
To jest Rolls Royce Amer...
A nie, to jest, to nie jest Rolls Royce. A to nie jest za moje
Chcesz takie?
No chcę.
<laughs> No to dobra, to jak ci to dać?
Chłopcy większe auto. Handel.
I sprzedaż transportu.
Dobra.
I bierzesz ten transport i za pięćset dolarów.
Gościu dostaje auto, które jest warte czterysta koła za pięćset dolców, oby nie narzekał. To kosztuje pół miliona to auto.
Dzięki!
Proszę bardzo.
Dziękuję ci bardzo!
A subskrybujesz kanał Serfero, bo się zapomniałem zapytać.
Oczywiście, z łapką w górę, z dzwoneczkiem.
No i bardzo dobrze, dobra, życzę, je, że jeździ sobie, życzę ci miłego dnia.
Jest... A mogę twój numer?
Nie, nie mogę, nie rozdaję numerów. Siema, dobra, widz uszczęśliwiony.
Ty, a weź mi też coś daj, bo ja strasznie biedny jestem.
Czekaj, czekaj.
Pieniądze, nie?
Proszę wjechać na pobocze, zgasić silnik.
dziesięć milionów.
Kto to gada?
Właśnie nie wiem, nie widzę, a co do tego?
Proszę zjechać na pobocze.
Posik!
Ej, nie, bo ja mam ten, ja mam paskę na nodze.
Nie, co znaczy?
Nie wiesz, co to znaczy? Jakby guwernment mnie ściga. Bo nie płaciłem podatku.
Specjalnie robię.
Proszę nie jechać za nami.
Proszę ssać pałę.
Co? Co on powiedział? Proszę jechać za nami?
Proszę nie jechać za nami.
Jedziemy za nimi.
Tak, prawa trzeba łamać.
Rozwalam ich? Eee!
Ty, ale czemu to bez żadnych ostrzeżeń nie strzelają?
Kod zero, kod zero, kod zero, kod zero!
Kur...
O kuźwa. Rozwalamy ich! Kuźwa!
No chyba nie. Chyba musisz do Boga napisać o pomoc.
Ej, czemu do nas strzelaliście?
Czemu do nas właśnie?
Bo mieliście problem do nas. Zresztą wszystko nagrane, spokojnie.
Odwieziecie nas do miasta?
Też mam wszystko nagrane. Nie, nie będę.
A na popchnięcie auto.
To odwieźcie nas do miasta, teraz. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj!
Ale wy...
Nie strzelaj, to jest, to jest, to jest
Ale...
Słuchaj, ale ty masz broń.
zapad.
Nie, bo to jest akurat G Z K, więc gówno możesz to zrobić. Akurat.
A co to jest G Z K?
Co to jest? Co to?
Panie serwero, proszę odjechać.
A czekaj, zaśpiewam ci piosenkę, ty ją dokończysz i jak ci się uda, to wygrywasz sto koła, co ty na to?
Dobra, ale schowajmy bronię.
Dobra. Kochać policję, tego uczył tata. No nie znasz. Z frajerami się nie gada, z bagietami się dogadam.
Nie umiem śpiewać walić psy. Fero.
Policyjne barwy, czerwono-niebiescy, z policjantem czuję się bezpieczny.
To teraz ja tak. Zakuwam cię lewa, prawa.
Ej, no, was
Nie no to
Pierwsze.
powaliło?
zostaw go, ja pierdolę. Ale macie kija w dupie.
To jest pierwsze, to jest pierwsze.
A...
Przeszukuję cię góra dół.
Ale wy macie kija. Co jest z wami?
Mam prawo.
Ja wam chciałem zdać sto koła przed chwilą.
Zostaw mi Serfero.
Broni okej, nie zabiorę ci, ale i tak idziesz do więzienia.
No, <laughs> przecież gościu,
Praktycznie.
Zostaw, ja pierdolę.
dogadaliśmy się przed chwilą normalnie, że robimy piosenkę i że dostajecie sto koła, a ty je teraz do więzienia wsadzasz?
Ale ja ci coś mogę powiedzieć.
Dobra, Rakson, zostaw go.
No właśnie.
No już, zapuszczam, no. Jezus, sorry, nie ty. Chciałam kolega.
Dobra, Serfero, ale da, daj do odcinka.
Nie, wytnę was teraz za to. Walcie się. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie wpisywać kod Serfero tutaj na stronie Majestica lub ukośnik promo Serfero na Majesticu. Wtedy otrzymujecie V I P a oraz pieniążki. Serfero to marka Nark.